Że gdy jej bracia się lubili bawić, co księżniczka robiła? Proszę.
Czytała książki.
Czytała książki, przesiadywała w bibliotece, była bardzo mądra. A teraz, kochani, zapraszam gościa specjalnego tej dzisiejszej uroczystości.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Tej biblioteki jestem królową i na to daję wam moje słowo. Lecz szata moja stara i brudna, bo królowanie to jest rzecz trudna. Dzieci w ogóle mnie już nie lubią. Zginają, plamią, niszczą i gubią. W każdym tygodniu przeżywam męki. Dzieci mnie biorą, żeby mnie dręczyć. W ten poniedziałek zabrał mnie Bartek. Już po południu wyrwał 5 kartek.